Rodzinnym rajdem rowerowym rozpoczęła Chrzanowska Biblioteka obchody Tygodnia Zrównoważonego Transportu. W tą ogólnopolską kampanię, której celem jest między innymi promowanie ekologii i sprzyjających środowisku środków transportu, biblioteka włącza się już od trzech lat. Po raz drugi zdecydowano się na zorganizowanie rajdu rodzinnego, w tym roku przy współpracy ze Stowarzyszeniem Chrzanowskich Cyklistów. Stowarzyszenie chce przekonać mieszkańców i władze miasta do budowy ścieżek rowerowych, a co za tym idzie, jazdy na rowerze. Jak mówią członkowie stowarzyszenia, rower to idealna alternatywa dla samochodu i przy tym sposób na aktywny wypoczynek.
Jest to sposób dobrze nam znany. Moja rodzina robi to od dawna, więc nie widzę powodu, żeby nie miało się to stać bardziej powszechne. W Polsce jest wiele przykładów, że miasta zwracają się w stronę rowerzystów i robimy wszystko, co w naszej mocy, żeby i w naszym regionie tak się stało.
Rodzinny rajd rowerowy, który odbył się w miniony weekend, miał między innymi zachęcić mieszkańców miasta do takiej formy wypoczynku.
Myślę, że tego typu akcje zachęcać mają właśnie mieszkańców do tego, żeby ruszyć się z domu, żeby nie tylko siedzieć przed telewizorem, no ale też pamiętać o tym, że ważna jest cała edukacja, tak? No a kto ma robić tą edukację? Między innymi biblioteka.
Zdaniem wielbicieli rowerów powiat chrzanowski to prawdziwa mekka tras rowerowych. Organizując niedalekie wyprawy można wciąż jeździć po innych ciekawych miejscach, przekonują rowerzyści.
Mamy z każdej strony świetne tereny do jazdy, do wszelakiej jazdy, do wszelkiego rodzaju jazdy rowerowej. W stronę powiedzmy Krzeszowic i, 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 i Krakowa, Ojcowa, do takich ambitniejszych podjazdów y, tych, tych górskich, w stronę Zatora, w stronę Doliny Wisły, Doliny Karpia, już takie łatwiejsze.
Oczywiście do dyspozycji rowerzystów są także ścieżki w Puszczy Dulowskiej, a nawet na obrzeżach Chrzanowa. Właśnie taką trasą poprowadzono rajd zorganizowany przez bibliotekę i stowarzyszenie.
To, to jest trasa dla każdego. Tutaj chcemy zwrócić uwagę, chcemy promować dzisiaj akurat Kościelec.
piętnastokilometrowa trasa rowerowa wiodła przez chrzanowskie osiedle Kościelec, Źrebce, Pogorzyce i Stelle. Na pokonanie tego dystansu zdecydowało się aż sto dwadzieścia osób. Jechały rzeczywiście całe rodziny, nawet kilkulatki dzielnie pedałowały na kolejnych kilometrach. W tym przypadku nie liczyło się zwycięstwo, tylko uczestnictwo i dobra zabawa.
Boisz się trasy, czy myślisz, że bez problemu sobie poradzisz?
Problemu.
Aż tak? To dużo trzeba trenować, żeby później być takim pewnym <laughs> siebie?
Nie wiem, ale ja już długo jeżdżę, więc raczej nie.
W takich rajdach często bierzesz udział, czy to pierwsze?
W każdym, prawie każdym jakim jest.
Czyli aktywny rowerzysta, Chrzanów.
Tak.
Co trzeba mieć? Co warto sobą zabrać, jak się wybiera na taką przejażdżkę?
To jest bardzo ważny jest kask i czasami są rękawiczki.
A coś do picia?
Yy, najlepiej woda. No i naj, no najlepiej woda. Może gazowana, może nie.
Nad bezpieczeństwem uczestników czuwała policja, służby medyczne i członkowie Stowarzyszenia Chrzanowskich Cyklistów. Na szczęście obyło się bez przykrych niespodzianek i wszyscy szczęśliwie dojechali na metę. Humory dopisywały, tym bardziej, że organizatorom i uczestnikom sprzyjała pogoda.
Bardzo fajny sposób spędzania wolnego czasu. Najlepiej z rodzinką, przy fajnej pogodzie to Super rzecz.
Z dziećmi na dwóch kółkach często tak jest?
W sumie dopiero zaczęliśmy niedawno, pierwszy raz taki rajd.
Dlaczego się dzisiaj Państwo wybrali?
Ojejku, no dlaczego? No chociażby dlatego, że, że, że ta jazda nas jakoś tam zaraziła i, i sobie jeździmy teraz pomalutku.
Dla mnie rower to jest od piętnastego roku życia, jak tata mi kupił kolarkę. piętnastego. Jeździłem do dwudziestego siódmego, ósmego roku. Znaczy jeździłem tak do bólu, jak się to mówi, tak? Dużo, dużo, dużo. Ale kiedyś ten moment musiał nadejść, że człowiek założył właśnie rodzinę, dzieci, no i po prostu i praca inna jest, no i już, już nie ma tego, takiej jazdy, jak było dawniej, tak?
Lubię jeździć na rowerze i szczerze do tego zachęcam.
Dlaczego?
Jazda na rowerze mnie bardzo uspokaja i czuję się podczas niej wolny.
Rajd zakończył się piknikiem bibliotecznym przy szkole podstawowej numer sześć w Chrzanowie. Tam na rowerzystów czekała pyszna grochówka i sporo atrakcji. Były quizy, konkursy rowerowe i super nagrody. Uczestnicy rajdu nie kryli, że mają apetyty na więcej takich rowerowych imprez i jest na to szansa.
Będziemy organizować kolejne rajdy. Chcemy, żeby tego było więcej. Chcemy promować miasto.
Cykliści zapraszają na rajdy oraz na organizowane przez siebie masy rowerowe. Chcą na nich zachęcać do aktywnej turystyki rowerowej i zwrócić uwagę na konieczność powstawania ścieżek rowerowych także w mieście.